Ringo Piotr Adamczyk, Star Małgorzata Foremniak, Megi Izabela Bukowska, Meg Adam Bauman, Tina Katimi Darkon. Tylko kosmiczni rycerze mogą mu się przeciwstawić.
Teknoman!
Ziemia należy do mnie.
Ziemia nigdy nie będzie twoja, dopóki ja istnieję.
Ziemia to nasza planeta, należy do ludzi. Nie pozwolimy Venomoidom nad nią zapanować.
Zdobędziemy tę planetę. Wkrótce ogarną ją ciemności, tak jak każdą naszą zdobycz w kosmosie.
Teknoman. Na lodzie.
Żołnierzu mój, pozostaw dom i serce swe. Ona już wie, że nie spotkacie się. Lecz dusza jej i serce zawsze będą twe. Radości brak, gdy on daleko tak.
To ty nauczyłeś Teknobota tej pieśni. Mogłam się domyślić.
Znają ode mnie. Masz coś przeciwko temu?
Nie, zwykła ciekawość. Idziesz na kolację?
Tak, umieram z głodu. Dzięki.
Lecz dusza jej i serce zawsze będą twe. Choć żołnierz twój na wojnę ruszył w dal.
Powiedz mi, sierżancie, jak poznaliście się z Blade'em?
Zanim wybuchła wojna, byłem sierżantem w jednostce sił specjalnych ziemskich wojsk sprzymierzonych. Tam go poznałem. Blade pomógł nam uciec. Przyznam, że nie byłem przekonany do technosystemu, dopóki nie uratował nam życia. Tak, Blade? Ej, Blade, mówię do ciebie, synu, czy mnie słyszysz?
Powiedz nam, o co chodzi?
E, cóż, nic ważnego.
Dajmy mu wszyscy święty spokój. Na pewno jest wściekły, że nie mógł odebrać toporowi kryształu, prawda?
Nikt cię za to nie wini, Blade. Dobrze, że wyszedłeś z tego cało. Ale bez kryształu nie dostaniemy się na księżyc. Tak, Blade?
Ludzie, co za pośpiech. Księżyc nie zając, nie ucieknie, nie? <laughs>
No dobra. Mam tu coś, co was trochę rozrusza.
Witam was, jak się macie?
Komandorze?
Dotychczas wszystko idzie zgodnie z planem. A teraz przejdźmy do rzeczy. Celem tej misji było zebranie wiadomości o sposobie rozmnażania obcych roślin. Miałem nadzieję, że zdobędziecie statek kosmiczny. Zdaję sobie sprawę, że to było pobożne życzenie. Ale o powodzeniu naszej akcji decydowało terminowe jej zakończenie. Przypuszczałem też, że w tym czasie spotkacie Blade'a. Wierzę, że tak się stało i słuchacie mnie razem z nim. A teraz udajcie się do naszej nowej bazy.
To wszystko. Komandor Jamison przekazał wam ten dysk i wiadomość, że nasz statek jest prawie gotowy.
Świetnie! Gdy błękitna planeta będzie gotowa, obejdziemy się bez kryształu.
Tak, masz rację.
Hej, Blade, czy słyszałeś?
Co jest, stary? Powiedz, co cię trapi?
A...
Czy coś nie tak? Blade, co z tobą?
Nie, nic mi nie jest.
Jesteś pewien? Może masz grypę albo jakąś infekcję.
Więc?
W porządku.
Bo nie wyglądasz najlepiej.
Czuję się dobrze, dajcie mi spokój.
Staruszku, nie przesadzaj. Mamy już niewiele wody.
Nie martw się, jest jeszcze trochę w jeepie.
Wiem, że Blade nie miał okazji ci podziękować, ale w walce z toporem uratowałeś mu życie.
W takiej sytuacji każdy dobry żołnierz postąpiłby tak samo. Przecież on jest jedyną naszą szansą w walce z obcymi.
Ja też z nimi walczę.
My wszyscy, synu, musimy razem walczyć o nasze życie. Prywatne sprawy nie mają tu żadnego znaczenia. Tylko zjednoczeni zwyciężymy.
To kiedy ruszamy? I gdzie właściwie znajduje się to nowe centrum dowodzenia, sierżancie?
Na Alasce, ale po drodze musimy się jeszcze gdzieś zatrzymać.
O czym ty mówisz?
W Islandii. Produkujemy tam uzbrojenie potrzebne nam na Księżycu. Znajduje się tam magazyn, do którego musimy wstąpić po specjalny mikrochip, zanim dotrzemy na Alaskę. Kapujesz?
Aha.
Powodzenia. Prześpijmy się trochę, czeka nas bardzo długa podróż.
Racja. Do zobaczenia rano, sierżancie.
Zaczekaj. Jest coś, o czym powinienem ci powiedzieć. Minionej nocy przechodziłem obok okna Blade'a i widziałem, jak upuścił szklankę z wodą.
Co mi jest?
To niemożliwe, bzdura.
Nie uwierzyłbym, gdybym sam tego nie widział. Być może to tylko chwilowa niedyspozycja. Jeżeli w czasie walki nie będzie w pełni sprawny, to obcy zwyciężą. Liczmy się z tym. Nikomu o tym nie mów. Nie trzeba. Nie ma co ich niepokoić.
Blade, dlaczego siedzisz po ciemku? Co ci jest? Blade!
Mm?
Wszystko w porządku, stary?
Tak, wszystko w porządku. Jestem trochę, trochę zmęczony. Muszę się przespać. Dobranoc.
Dobranoc.
A. A.
Blade!
A. A. Nic mi się nie stało, Ringo. Jestem tylko przemęczony. Nie martw się. A. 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 Dobranoc.
O'Rourke miał rację. Źle się dzieje. Bardzo źle.
Następnego dnia wczesnym rankiem sierżant O'Rourke i kosmiczni rycerze szykują się do następnego zadania.
Ta mała część układanki może zadecydować, czy wygramy tę wojnę, czy nie. To chip komputerowy.
Chip komputerowy?
Zgadza się. To jest oczywiście plan wytwórni.
Jedną chwileczkę. Ten chip komputerowy jest w magazynie gdzieś na dnie jeziora w Islandii?
Dobrze myślisz. Wiele lat temu nasz rząd zbudował tę fabrykę, by prowadzić podwodne eksperymenty. Ukryli wtedy ten chip, aby nie wpadł w ręce obcych.
Dzień dobry, witam wszystkich. Och, a gdzie Blade?
Jeszcze śpi.
To nie jest w stylu Blade'a. Jeśli się nie mylę, to właśnie on zawsze wstawał pierwszy.
Mhm. Myślę, że to przez tę kapryśną pogodę.
A. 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 Co się, co się ze mną dzieje? Moja, moja skóra jest...
Wkrótce sierżant O'Rourke z załogą dociera do Islandii, aby stwierdzić, że naziemna część magazynu fabrycznego została kompletnie zniszczona przez nieprzyjaciela.
Nieźle rąbnęli.
Windy kursujące do podwodnej części uległy całkowitemu zniszczeniu.
Wobec tego trzeba w inny sposób dostać się na dół i odzyskać chip.
Ja to zrobię.
Co?
Blade, co z tobą?
O, a.
Blade!
A.
O, co się z tobą dzieje? Jesteś rozpalony.
Tak, ale to zwykła gorączka. Nic takiego. A.
Blade, może wrócisz do łóżka?
Tak, lepiej sobie poleż. Nie będziemy dziś walczyć, musimy tylko odnaleźć mikrochip. Pójdę tam z Balzakiem. A? Co za problem?
Eee, no dobra, chodźmy.
Racja. Ich teknozbroje mogą również służyć jako kombinezony do nurkowania.
Blade, odpuść sobie tę akcję, dobrze?
Bądźcie ostrożni.
Dobra.
No to co się mówi w takim przypadku?
Wiem. Geronimo!
Nareszcie wiem, jak się czują ryby.
Przed nami podwodny magazyn. Ale jak się tam dostać?
O'Rourke mówił, że jest jakaś śluza u podstaw budynku.
Może to on powinien tu być?
<laughs> Nasz wspaniały sierżant nie wcisnąłby się w nasze technozbroje.
<laughs> To prawda.
Lepiej poszukajmy tej śluzy. Czy to nie to?
Najpierw sprawdź.
Uważaj na siebie. Uwolnię zawór bezpieczeństwa. No, gdzie ten chip? O'Rourke mówił, że powinien być właśnie tu. Bingo, mam go.
Może jednak powinieneś się położyć.
Zostanę tu, mogą mnie potrzebować.
Proszę, Blade.
Nie Star.
Hej, szczury lądowe! Mamy nasz skarb i już się wynurzamy.
Świetnie!
Dobra robota.
Do zobaczenia.
Widziałeś? Tam się coś poruszyło.
Nie, nic nie widziałem. To pewnie jakaś duża ryba.
Zmywajmy się stąd.
Chwileczkę.
Co to jest? Hmm, nie wiem co takiego, ale przypomina mi lampki na świątecznej choince. Całkiem ładne, ale... Zaczekaj. Zdaje się, że mamy kłopoty.
Potrzebujemy pomocy. Mamy tu całkiem liczne towarzystwo.
Nieprawdopodobne. Warto to zobaczyć. Wyglądają mi na wodną wersję krabopająków. Pewnie nas widzą, ale nie atakują. Jakby nas tu w ogóle nie było.
Nic wam nie jest?
A, na razie nie.
Jakby co, wyślę wiązkę energii kwantowej.
Wiązkę energii kwantowej? Nie wolno!
Tylko nie to, nie strzelaj!
Co? Ringo!
Och nie! Ringo, nic ci nie jest?
W porządku, ale gdybym nie miał tej zbroi, zostałby ze mnie filet.
Tak, zgadza się. Dlatego cię przestrzegałam przed użyciem energii kwantowej. Sam się przekonałeś, że Zitron eksploduje w zetknięciu z wodą.
Jak się czujesz?
Mam uszkodzony system napędowy.
To walmy ze zwykłej broni. A świetnie, ta broń jest normalnie do kitu. Ach, niech to.
Nie mamy żadnej możliwości obrony, jest ich zbyt wiele. Jeżeli możesz, pomóż nam, Blade!
Proszę, Blade, nie idź. Zostań, dobrze?
Nie mogę.
Blade, nie słuchaj Balzaka!
Chłopie, co ty pleciesz? Wiem, że nie jest w pełni sił, ale tylko on da im radę, prawda?
On nam nie pomoże.
Co się z tobą dzieje? Opamiętaj się!
Pomoc Blade'a oznacza jego koniec.
Ha?
Co?
Co masz na myśli? Ringo! Skąd wiesz, co jest z Blade'em? No skąd? Cokolwiek mu jest, musi o tym wiedzieć. I my też.
Ona ma rację. Nadszedł właściwy moment, żeby ci powiedzieć, Blade, że twoje ciało się degeneruje.
Może nam powiesz, co to znaczy?
Rozpada się struktura tkanki.
Rozpada się? Dlaczego?
Widocznie u ciebie każda transformacja powoduje pewne zmiany. Organizm kumuluje jej uboczne skutki. Komandor Jamison podczas kolejnych badań stwierdził, że technosystem ma zły wpływ na twoje zdrowie. Kiedyś wyssie z ciebie całą energię do tego stopnia, że nie będziesz mógł utrzymać w dłoni szklanki z wodą. Ringo nie chciał twojej pomocy, bo wiedział, że jeśli jeszcze raz się przetransformujesz, możesz już nigdy nie wrócić.
Och nie!
To może być prawda.
Nie idź.
Nie dam im zginąć. Potrzebują mojej pomocy.
Szybciej! Nie rób tego, Blade! Nie waż się tu schodzić!
Uważaj.
Zrób to dla Ringo i Balzaka. Życzę powodzenia.
Pegas! Zasilanie!
Potwierdzam.
Ha!
Tekno moc!
Masz to, Blade!
Co robisz? Chcesz się zabić?
Co z tobą? To jedyna szansa!
On jest chory, nie powinien tu być.
Jazda! Uciekajcie stąd!
Hej, Blade!
Blade, za tobą!
Wiązki energii kwantowej!
Uciekaj!
No, nareszcie użyję swojej broni. A może by tak zrobić fileciki z krabów? Podoba mi się to polowanie.
Dzięki, uratowałeś nam życie.
Wy zrobilibyście to samo.
Blade! O, Bogu dzięki.
Oto chip.
Dzięki.
Przepraszam.
Nie wymagamy przeprosin.
Blade, nic ci nie jest?
Coś wam powiem, chłopcy. Nigdy nie pozwolę wam zginąć. A, o, o.
Och, Blade! O nie,
Co się dzieje, Blade?
Blade!
Wygląda na to, że ciało Blade'a ulega degeneracji. Wiadomo, że ludzki organizm szybko się niszczy, jeśli zbyt często poddawany jest teknotransformacji. Tak więc Blade, mój największy wróg, niedługo zniknie. Niestety moich teknomenów czeka ten sam los. Ale co tam? Do tej pory będą mi służyć. A zanim znikną, planeta Ziemia będzie należeć do mnie.
Wersja polska Masterfilm. Reżyseria Waldemar Modestowicz. Dialogi Barbara Kurek. Dźwięk Agata Wieczorek. Montaż Krzysztof Rustecki. Kierownictwo produkcji Beata Jankowska. Wystąpili tysiące.